Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak wymienia się sprężynę w prostej wiatrówce z klasycznym naciągiem sprężyny, wiatrówce sprężynowej marki Made in U S S R firmy BAJKAŁ. Jest to model I Ż trzydzieści osiem. Tutaj mamy jeszcze logo, logo S S S R. Także dość leciwy, dość, dość leciwa wiatrówka. Postanowiłem wymienić w niej sprężynę naciągową oraz uszczelkę, uszczelkę tłoka. Żeby tego dokonać, trzeba zdjąć z wiatrówki kolbę. Kolbę ściągamy w ten oto sposób, że odkręcamy śrubę jedną od dołu i za spustem drugą. Śrubę wykręcamy, ściągamy plastikową obudowę. Bardzo łatwy, prosty sposób i mamy sam, sam yy, goły mechanizm wiatrówki. Ta wiatrówka jest dość prostym mechanizmem. By dostać się do sprężyny, należy wybić ten oto sworzeń. Sworzeń znajduje się tutaj yy, od strony cyngla i nie ma on, nie ma on jakichś tutaj specjalnych zabezpieczeń. Po prostu jest wbity yy, młotkiem, wbity w otwór na wylot i tyle. Teoretycznie zabezpiecza go plastikowa, plastikowa yy, osłona, plastikowa kolba. No, według mnie nie jest to dość profesjonalne rozwiązanie zabezpieczenia, ale no, jak widzimy, wiatrówka ma tyle lat i, i nikt jeszcze sobie krzywdy nią nie zrobił. Mechanizm, tak jak widać, jest bardzo prosty. Sprężyna jest w środku. W środku znajduje się popychacz tłoka, tłok i uszczelka na końcu tłoka. Żeby, tak jak już wspomniałem, żeby wyciągnąć, uwaga, uwaga, tutaj jest dość silne już wstępne naprężenie sprężyny, więc przy wybijaniu sworznia należy uważać, żeby tym całym zamkiem, mechanizmem spustowym nie dostać w głowę lub w cokolwiek innego, jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu, ponieważ po wyjęciu sworznia teoretycznie trzyma go tylko takie zabezpieczenie w postaci zamka.
Tutaj widać. Jeżeli to przekręcimy, wystrzeliwuje w bok jak, no, może nie tak jak śrut, ale dosyć sporą energię to, to ta część posiada, więc warto jest zabezpieczyć to czymś, nie wiem, w imadło wkręcić w taki sposób, wykręcać tak, żeby uderzyło tylko gdzieś w stół albo w coś, w jakiś pojemnik, lub zabezpieczyć sobie jakąś taśmą mm, napinaną. No, ja przyznam się szczerze, nie wiedziałem o tym, myślałem, że ona już jest poluzowana, ta sprężyna, no wyleciało to w, no, w, ku mojemu szczęściu w bezpiecznym kierunku i nic się nie stało, ale no mogło zrobić krzywdę. Ja przy wkładaniu tej nowej sprężyny musiałem użyć bardzo dużej siły, porównując do sprężyny, która jest, która była wypracowana, więc ta sprężyna nowa, którą tutaj już włożyłem, ma o wiele większe naprężenie. Ok, czyli wyciągamy, wyciągamy sworzeń, yy, przekręcamy lekko mechanizm w ten oto sposób, by to, to zabezpieczenie, które tu widzimy, wyszło. Pyk, wyciągamy i wypada nam sprężyna. Sprężyna wygląda tak. Do tego modelu sprężyna ma długość dwieście czterdzieści milimetrów. Wypada sprężyna wraz z całym mechanizmem, tłoczkiem, popychaczem, tłoczkiem oraz już uszczelnieniem. Uszczelnienie tłoka wygląda tak. To jest oryginalne, jest to kore, jest to skórzany, skórzany tłok. Ja zastosowałem tutaj, szkoda, że nie mogę Wam pokazać, ponieważ, ponieważ wiatrówka jest już złożona i, no, i nie będę jej rozbierał w celu pokaz-, w celach pokazowych, ale można kupić gotowy zestaw pseudo-oryginalnej sprężyny z, z uszczelnieniem tłoka. Tłok jest koloru czerwonego, jest to teflonowy tłok, ten oryginalny, znaczy ten, który tu włożyłem, tak wygląda dosyć, dosyć solidnie. Wypada cały, cały, wypada nam sprężyna, tak jak już wspominałem, na końcu tego tłoka za pomocą śrubki, za pomocą śrubki wykręcamy to uszczelnienie, wkładamy nowe, wkręcamy w tłoczek, który jest w środku, wkładamy tłok, popychacz, sprężynę, no i zabawa z włożeniem z powrotem, lekkim przekręceniem, zabezpieczeniem, zabezpieczeniem tutaj i wbiciem sworznia. Jeżeli uda nam się napiąć, włożyć sprężynę w ten sposób, że ten zamek tutaj, tutaj jest włożony, no to kilk-, kilkukrotne włożenie sworznia, kilkukrotne uderzenie młotkiem wprowadza sworzeń bezproblemowo. No i z powrotem wkładamy, wkładamy kolbę.
Wkładamy kolbę, przykręcamy śrubę raz, śrubę dwa, naprężamy wiatrówkę i oddajemy strzał próbny. Także to tyle z mojej strony, jak, jak, jak to zrobić w domowych warunkach. Wydaje mi się, że to nie jest, nie jest to skomplikowane w przypadku tego modelu, więc tyle. Zapraszam do próbnego strzału, który uda mi się za chwilę. Powiem szczerze, że po wymianie sprężyny to sam, sama siła ładowania jej jest, no żebym nie przesadził, ale prawie, prawie dwa razy większa. No i czuć, czuć w kolbie przy oddaniu strzału, że energię, którą tutaj gromadzimy w tej sprężynie nowej, można wykorzystać na długie, celne strzały. Koszt wymiany sprężyny do tej radzieckiej wiatrówki około sześćdziesiąt złotych, sprężyna plus y, uszczelnienie tłoka. Y, sprężynę można dostać na Allegro. Tutaj gość dołącza y, certyfikat, jakże, pie-, jakże piękny i cudowny, na ksero odbity na kartce A cztery, y, że jest to sprężyna, która była wykonana w Czechach. Nie jest to jakaś chińska, o przepraszam, odwrotnie, nie jest to jakaś chińska podróbka. No, sprężyna jak sprężyna, mam nadzieję tylko, że tylko tyle, że nie pęknie. Na pewno jest mocniejsza od tej starej, która już była zużyta, więc mm, powinno być tylko lepiej. Wydaje mi się, jak ktoś ma podobne, podobne karabinki, wiatrówki, które mają już parę ładnych lat, warto zainwestować parę groszy. Jak, jak, jak już pokazałem, sama wymiana nie jest mocno skomplikowana, a sprawność będziemy mieli znacznie większą niż niżeli na starej. Także pozdrawiam, dzięki, trzymajcie się.